Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive, tym razem znów dla właścicieli samochodów marki Ford Focus M K dwa, M K dwa Lift w wersji Cabriolet, ale i nie tylko, jak również modeli C-Max, Kuga i podobnych. Czym się zajmiemy dzisiaj? Szyby. Kodowanie szyb, żeby było automatyczne otwieranie, automatyczne zamykanie do końca. Jak to zrobić? Bardzo prosto. W samochodach, w których mamy cztery szyby w prądzie, czyli i przednie, i tylne szyby sterowane elektrycznie, jest możliwość, żeby szyby otwierały się tyle, ile chcemy za jednym kliknięciem lub za drugim, żeby szły do końca. Tak samo w dół i w górę. No ale po każdym praktycznie odpięciu akumulatora przestaje to działać. Jak zrobić, żeby z powrotem działały? Bardzo prosto. Słuchajcie, pierwsze co, no najlepiej, jeżeli to będzie auto odpalone. Jeżeli już jest odpalone, bądź jest na zapłonie, możemy przystąpić do procedury. I ważna rzecz, jeżeli to jest cabrio, tak jak tutaj, no to wymagane jest, żeby dach był zamknięty. Jest zamknięty. I widzicie, w tej chwili już szyby działają. Przed chwilą nie działały. Ale jak to zrobić, o ile to nie jest kabriolet? W przypadku kabrioleta, wiadomo, jak są pozamykane, naciskamy przycisk składania dachu, słyszymy stuknięcie dwukrotne i w tej chwili już wszystko działa. Jeżeli mamy auto, które nie jest kabrioletem, pierwsze co musimy zrobić, otwieramy szybę, naciskamy otwieranie, na to drugie kliknięcie, czekamy aż zjedzie na dół, puszczamy, ciągniemy do góry szybę, czekamy aż stuknie, tam sekundę dłużej nawet i już z powrotem jest zakodowane. To działa praktycznie na wszystkich Fordach po dwutysięcznym roku, może nawet i wcześniejszych, bo nie jestem pewien, czy na Mondeo dwójce też nie działało to nawet w ten sposób. W kabrioletach, tak jak mówiłem, jest możliwość, żeby to zrobić przyciskiem tym od składania dachu, bo on wtedy globalnie zamyka, bądź przyciskami bezpośrednio od szyb z, z miejsca kierowcy, tutaj z tego panelu na drzwiach. Jedna taka uwaga, najważniejsza. W przypadku kabrioleta dach musi być złożony. Musi być na górze w pozycji zamkniętej. Dlaczego? Ponieważ szyby nie mają ramek i zamknięcie do końca dopiero definiuje mm, tą pozycję końcową, żeby dalej po prostu nie szło. On się wtedy blokuje. Jakbyśmy zrobili to na otwartym dachu, jeżeli by się dało, no mogłoby teoretycznie nawet troszeczkę więcej, o jeden jeden na przykład centymetr pójść do góry, no i wtedy przy składaniu dachu mogłoby coś strzelić, przy zakładaniu, przepraszam. No i niestety byśmy byli w plecy szybę, a tego byśmy nie chcieli. Także już wiecie, jak zakodować szyby we praktycznie wszystkich Fordach. Przydatne, bo przy każdej praktycznie wymianie akumulatora, przy odłączeniu klemy się wykodowują. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to zapraszam do lajkowania. Jeżeli lubicie w ogóle takie treści, to również do rozważenia subskrypcji. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!